Podczas uroczystości zorganizowanych na statku Zefir zaproszeni goście, pracownicy i przedstawiciele Krośnieńskiego Przedsiębiorstwa Wodno-Kanalizacyjnego podsumowali swoją dotychczasową już pięcioletnią pracę na terenie naszej gminy. A jak zaznaczał prezes firmy, jest o czym mówić. Wartość finansowa zrealizowanych prawie 20 inwestycji przekracza 60 milionów złotych.
Nie robimy tego dla siebie, tylko dla ludzi, bo od tego jesteśmy, żeby dostarczać wodę dobrej jakości, o dobrych parametrach fizykochemicznych oraz do tego, żeby odbierać ścieki, przekazywać je rzece Odrze w sposób oczyszczony. I to jest nasze zadanie własne.
Oprócz przypomnienia najważniejszych inwestycji dla gości uczestniczących w jubileuszowym dla KPWK rejsie, organizatorzy przygotowali także poczęstunek i konkursy z nagrodami. Kilka dni później przedstawiciele firmy podpisali kolejną umowę na wykonanie następnej inwestycji. Jest nią modernizacja hydroforni Parkowa. Prace będą realizowane w dwóch etapach. Pierwszy dotyczy opracowania dokumentacji projektowej, drugi to roboty instalacyjne.
Czy firma nasza generalnie rzecz biorąc zdobywa zamówienia, uczestnicząc w przetargach publicznych, czyli jest to jeden z wielu przetargów, w których uczestniczymy. Oczywiście pewien procent tych przetargów udaje się wygrać i od tego momentu cała nasza uwaga skupia się na realizacji tego przedsięwzięcia.
Prace mają być zakończone w czerwcu przyszłego roku.